Kochani, kochani, dzisiaj urodziny obchodzi Julia Żugaj, influencerka, którą ostatnio możecie bardzo często obserwować w telewizji, ponieważ w tamtym roku była uczestniczką Tańca z Gwiazdami i zajęła drugie miejsce zaraz za Vanessą Aleksander. I w tym roku będziemy mogli ją zobaczyć w Twoja twarz brzmi znajomo. Jest piosenkarką, ma swoje trasy, ma swoje koncerty i prowadzi najróżniejsze eventy. Ostatnio prowadziła Sylwestra w Polsacie, prowadzi różne koncerty, eventy, prowadziła Dzień Dziecka w tamtym roku z Krzysztofem Ibiszem. Także jest ogólnie znaną osobowością telewizyjną i internetową. Julce z okazji urodzin życzę wszystkiego, co sobie wymarzy, dużo radości, szczęścia, miłości, uśmiechu na twarzy, aby spełniała swoje marzenia, dążyła do swoich celów, bo to jest w życiu najważniejsze i żeby miała obok siebie dobrych ludzi, bo to jest klucz do szczęścia i radości. Wszystkiego, co najlepsze, Julka.